Witajcie, jestem Slizek, to jest kolejny odcinek na moim kanale. Odcinka dawno nie było, wiem. A teraz planuję wrócić. Ja to rok to mówię, ja wychodzi, ale mam nadzieję, że to w tym roku się uda. Ja tylko sobie widok zmienię. I tak. Odcinek sylwestrowy. Mam nadzieję, uda mi się wrócić do północy. Musi się udać. Na Wigilię nie było odcinka, bo <laughs> zapomniałem go nagrać. No dzisiaj już jest. Że w nowy rok się coś pokaże, choć nie wiem, czy się uda. Może się uda. Nie wiem, co się będzie działo. Coś tam szykuję, ale to zobaczycie. W tym roku uda się to rozkręcić naprawdę i nie będzie problemu. Na nowy rok no życzę po prostu wszystkiego najlepszego i nie ma się co rozwoływać. Teraz czas zacząć. Za pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Dobra. No, był problem, że wagoników nie postawiłem, ale już naprawiłem swój błąd. Więc jeszcze raz. Za pięć. Zawsze coś psuć musi. Jeśli nie psuje, to teraz się będzie akurat psuło. Jeszcze mi lotko brakuje. Dobra. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I zaczynamy nowy rok. To na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnym. Cześć, do zobaczenia. Żem ja, czyli Slizek.